materia działań adwokatury głównie. I to nie jest tak, że prokuratorzy, urzędnicy ministerialni, którzy mieli przemożny wpływ na faktyczne kierowanie prokuraturą krajową obecnie, a także prokuratorami niższych rzędów, to nie wiedzieli, co czynią i nie znali konsekwencji tego, co czynią. Ja nie będę cytował wypowiedzi panów prokuratorów Michała Ostrowskiego, Roberta Hernanda, czyli zastępców prokuratora generalnego, którzy powielokroć akcentowali, że tego rodzaju dywersja personalna, powiedziałbym, sprowadzająca się do faktycznej likwidacji legalnych struktur prokuratury, odbije się, a w zasadzie mo, może się odbić i najprawdopodobniej odbije się w krótkim czasie ogromnym kryzysem, początek którego wieść będzie od prokuratury po sądy. I tak się najprawdopodobniej stanie. Pamiętajmy, co działo się w Sądzie Najwyższym, Izbie Karnej, począwszy od dwudziestego siódmego września po końcówkę listopada, wówczas gdy Sąd Najwyższy rozstrzygał pytania prawne sądu, wcześniej Sądu Rejonowego w Gdańsku Południe bodajże, a następnie dwa pytania prawne zadane przez Sąd Apelacyjny w Warszawie, wówczas gdy przyszło oceniać Sądowi Najwyższemu to, w jaki sposób i czy z zachowaniem regulacji ustawowych dokonano roszad w Prokuraturze Krajowej. No i w tej chwili w tej chwili koncepcja, iż należy forsować za wszelką cenę legalność obecnego tak zwanego kierownictwa Prokuratury Krajowej, powiedziałbym, ma bardzo słabe podstawy. Czy adwokaci z tego skorzystają? Pewnie nie wszyscy, bo nie wszyscy będą chcieli. Natomiast wielu skorzysta i wielu wygra. Tam, gdzie nie powinni byli wygrać.
A co jeśli chodzi na przykład o obywateli, którzy zwrócą się do prokuratury, prokurator podejmie jakieś czynności procesowe, a, i, a druga strona powie, że no to, to może jest, byłaby czynność procesowa, gdyby to się pod tym podpisał prokurator. A co wówczas?
<clears throat> To znaczy, panie prokuratorze, tutaj sytuacja nie jest taka jednoznaczna, dlatego że prokurator ma prawo co do zasady podejmować czynności procesowe, tylko że trzeba pamiętać, że pewne czynności w randze procesowej, niekiedy bardzo doniosłe, podejmuje prokurator nadrzędny. Pewne czynności z zakresu nadzoru, pewne czynności dotyczące przedłużenia śledztwa, akceptacji wniosków procesowych podejmuje prokurator nadrzędny, tak najogólniej mówiąc, nie wnikając tutaj w dywagację na temat struktur, struktury prokuratury. I wówczas powstaje zasadnicze pytanie, czy tego rodzaju czynność jest skuteczna, nie w sensie efektu w sądzie, ale w sensie jej dokonania, czy też nie jest. No, z takimi właśnie kwestiami mieliśmy do czynienia ostatnio w Sądzie Najwyższym, kiedy to pod pewnymi wnioskami, a ściśle chodziło tutaj o wnioski dotyczące kontroli operacyjnej, podpisał się jako prokurator krajowy ktoś, kto tym prokuratorem krajowym nie jest i nie był. Tyle.
No właśnie, bo to zdaje się tego typu sytuacja no, w ewidentny sposób wpływa na prawo obywatela do sądu, prawda?
Zdecydowanie.
No bo z jednej strony idzie do prokuratora, a okazuje się potem, że ten prokurator no, nie miał możli- nie miał prawa się podpisać pod tą, na tej kartce papieru.
Zdecydowanie tak. Wpływa na prawo obywatela do sądu. Ja bym się tutaj skoncentrował na osobach pokrzywdzonych, chociaż nie tylko, bo oskarżeni również bywają zainteresowani tym, żeby proces, przebiegł, proces sądowy przebiegł sprawnie. To nie zawsze jest tak, że są zainteresowani obstrukcją procesową z różnych przyczyn. No ale pokrzywdzeni pokładają wiarę w to, że osiągną prawo do sądu właśnie poprzez czynności procesowe wiodące przez prokuraturę, legalną i prawidłowo działającą. A tu może być różnie, jak wiemy, najgrzeczniej mówiąc.
E,